Na pewno Państwo mają wiele pytań do Komisji Nadzoru Finansowego, dlaczego tak zwleka z opublikowaniem tego pisma. Ja zacznę od swojego pytania. Dlaczego panowie z Komisji Nadzoru Finansowego tak długo zwlekali z opublikowaniem tego pisma, które jest tak ważne dla 100 tysięcy osób? Dlaczego tego pisma w pełnej wersji nie możemy nigdzie znaleźć? Jeżeli Państwo mają inne pytania do Komisji Nadzoru Finansowego, zapraszam do naszej redakcji. Nagramy Państwa pytanie i opublikujemy w sieci.
Wchodzimy w Google, wpisujemy KNF, Komisja Nadzoru Finansowego. Szukamy tutaj dokumentów. Pokaż wszystkie komunikaty. Szukamy skoków. Mamy. Jest godzina 16:48. Proszę, tekst o upadłości skoków w Wołominie zajmuje kilka zdań. My dysponujemy wersją, która ma kilkanaście i o wiele więcej bardzo istotnych informacji. Tu nie ma praktycznie żadnych informacji, które by zainteresowały ludzi, którzy w skokach mają swoje pieniądze. Proszę porównać.